No siemanko wam wszystkim, dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i za dwa kilometry mojemu manikowi szczeli banieczka. Zobaczymy, jak to wygląda na tachografie cyfrowym. Jeszcze dwa kilometry do banieczki. Na razie popatrzymy na drogę i pokażę wam też, w jak prosty sposób cofnąć licznik w manie, tak żeby samochód był jak nowy. Tylko trzeba wypowiedzieć zaklęcie. Okej, mam spokojną dupę. A to jeszcze kilometr. Na liczniku nic nie będzie. Czekaj, muszę dobrze złapać, żeby patrzeć na drogę. To też nagrywać. Emocje sięgają zenitu. Jedziemy z prędkością sześćdziesiąt dziewięć, sześć na dziewięć. I zaraz będziemy odliczać. Teraz trzeba wypowiedzieć zaklęcie już. Amba Fatima, na liczniku nic już nie ma. I wtedy licznik się cofa. No i jeszcze odliczamy. Dwa. Jeden. Zero kilometrów! Jednak ten czar działa. Panie i panowie, jak chcecie cofnąć licznik w maniku, wystarczy to zaklęcie wypowiedzieć. Amba Fatima, na liczniku nic już nie ma. No i macie. O, a tu tak wygląda na tym. Tu mi się jakiś błąd zapalił, ale to tam nieważne. Maniki tak mają. I mamy nówkę samochód, funkielnówka. No, dzięki za oglądanie, siema.